Tuż po ostatnim spotkaniu, kiedy to jeszcze nasi nowi sąsiedzi składali nam pierwszą wizytę w naszym nowym domku, Emma postanowiła oddalić się nieco od reszty gości i z niejakim Tomaksem Colette porozmawiać. W wiadomej sprawie oczywiście. Niestety nasz syn nie bardzo pojął aluzję i dołączył do tej dwójki i zaczął coś opowiadać o ostatnich doniesieniach w walce z wirusem. Wiadomo jakim. Tego samego wieczora Emma zaproponowała Tomaksowi wycieczkę po naszym domu. Zastała go niby przypadkiem w jej własnej sypialni. No a potem to już wiadomo. Efektem jej niecnych, ale jakże potrzebnych w naszej rozgrywce planów była kolejna ciąża. Tomax najpierw się bardzo ucieszył, by po chwili, kiedy już dotarły do niego słowa Emmy, krzyknąć: O matko, moja żona mnie zabije! Sol, sol, ja Drabina Pieprzu, witam Was, kochani, bardzo serdecznie w 52. odcinku naszej serii czwórkowej 100 Dzieci Challenge. Tak, jesteśmy oczywiście w Glimmerbrook. To jest tak ślicznie i cudownie, czekamy na nasze dzieci. Jak już zauważyliście na naszej cutscence, Emma jest w kolejnej ciąży. <laughs> No i jej wybranek tym razem trochę będzie miał przekichane. No bo widzieliście, że tak. Chyba jego żona też spodziewa się dziecka albo coś w ten deseń, nie wiem. <laughs> Nieważne. Sprawdzam, kochani. O, jak mało brakowało, jak mało brakowało, tak. Sprawdzałam, czy dzieci przyniosły szóstkę przez przypadek, ale nie. Ale nie. Dobrze, to trzeba się będzie w takim razie zająć tymi trochę mniejszymi i większymi dziećmi, bo tak, nasze malinki płaczą.
Pewnie są głodne, a te starsze dzieci to ja myślę, że nie pójdziesz, kochany, oglądać telewizor, ale mógłbyś, ale wy możecie sobie tutaj usiąść na przykład, tu sobie usiąść, tu sobie usiąść. No i poodrabiajcie sobie lekcje, a przynieśliście jakieś prace. No dobra, zobaczymy, co nam wyjdzie z tego, bo wiem, że jednak wykonanie takiej pracy to zajmuje sporo czasu, więc nie wiem, czy w ogóle się za to będziemy zabierać, bo może fajnie byłoby się przejść tutaj gdzieś po okolicy i Gdzie on polazł? Poszedł dziarskim krokiem chyba do swojego pokoju. A tu chcesz sobie odrabiać lekcje. No dobra, okej. No i w sumie, słuchajcie, zostawiałam te dzieciaki na samej górze, no bo tutaj bym musiała kupić łóżka, zobaczcie, ile mam pieniędzy. A do naszej skrzynki przyszły rachunki. I zobaczcie, ile tego jest. 11 981. Teraz już będę uważała i te wszystkie światła na automatyczne przełączyłam, to po pierwsze. No a po drugie Emmę zaciągnęłam do malowania, bo nie ma to to tamto, Emmusiu, ale po prostu trzeba malować, więc będę zaraz sprzedawać. No i... Aha, ty poszłaś się załatwić. Dobrze, kochanie. To zmień skarbie brudną pieluszkę i nakarm swoje nubu. I jeszcze tam masz też brudną pieluszkę, więc nakarm najpierw dzieciaki. W międzyczasie te starsze dzieci odrobią sobie zadania, uzyskaj dodatkowe. No i będziemy sobie szli. No i słuchajcie, zrobiło się w sumie trochę późno. No i nie będę chyba nasze dzieci teraz już wysyłać gdziekolwiek. Paxi jeszcze nie dokończyła tego dodatkowych zaliczeń. Jest też głodna, więc poczekam, <clears throat> aż już dzieci się tam naumieją, zjedzą i na pewno na 100% jutro będą miały nasze dzieci już szóstki, więc odprawię im szybkie urodzinki i po tych szybciusieńkich urodzinkach wybierzemy się może jako w ramach prezentu urodzinowego właśnie tam do tej takiej magicznej krainy. To chyba będzie dobry pomysł, bo już bez sensu je tam ciągać po nocy, tym bardziej, że za chwileczkę będą chciały spać, więc nasze kosmiczne dzieci jakoś przetrwają jeszcze ten jeden dzień, a w następnym dniu udamy się na wycieczkę urodzinową. I co wy na to? Słuchajcie, w międzyczasie może posprzedaję te obrazy, bo trochę tu tego mamy. Proszę bardzo, za 4,5 tysiąca, super.
To posprzedajemy to wszystko, co mamy i będę przynajmniej wiedziała, na czym stoimy. Mam nadzieję, że na rachunki nam wystarczy. I tam jeszcze jest jeden. Dzieci. Tak, chcemy sprzedać. No jest godzina 14:40. Emma już dwa razy miała właśnie udać się w podróż do skrzynki pocztowej, żeby zapłacić rachunki, ale kurczątko się nie dało. Po prostu tak wrzeszczące maluchy. Ojej, się tak nam przytrafiły, słuchajcie, że ja już nie wiem, ja nawet nie wiem, jak z nimi wytrzymać, więc naprawdę z ogromną satysfakcją <laughs> myślę dzisiaj wyruszymy na jakąś wycieczkę. No i pięknie, Kubuś to teraz piątkowy, szóstkowy, przepraszam, Paxi też ciężko pracowała i ma szóstkę i bardzo, bardzo się cieszę i Wam gratuluję. Kochani, robię im szybkie urodzinki, bez ich tatusia, tak wyjątkowo i zmykamy do tej krainy magii. Tak Emma razem ze swoimi nastoletnimi już poprzebieranymi dzieciakami wychodzi z domu i biegną, biegną, biegną. Niestety nie na skróty, ale drogą do tego otóż miejsca, które znajduje się, zobaczcie, no nieopodal naszego domu. I jest tu tak cudownie, że po prostu aż dech zapiera, prawda? Cudnie. A zatem, moi kochani, udajemy się wraz z całą grupą do krainy magii. Ale tu pięknie, <laughs> ale tu pięknie, cudownie, <laughs> ojeju, jaki księżyc. No, rzeczywiście jest tu, tak bym powiedziała, bardzo bajecznie, <laughs> ale cudnie. A to wygląda jak te arboretum od wróżek, nie? Takie bardzo podobne się wydaje. Tu mamy kolejny portal do przejścia chyba tutaj do tych sklepików. Ale super. No tutaj dla nas to będzie chyba mało to wszystko ważne, no bo jednak jakby nie było, my nie mamy tutaj mocy czarownic. No ale no jest moc, jest pięknie, jest wspaniale. Tu coś możemy zrobić? Nie. A co tu możemy zrobić? Tu też nic nie możemy zrobić.
Coś tam gotujesz. Nie możesz się podzielić czy coś? Ktoś nie odpisał mi na SMS-a, a minęła już ponad godzina. Czy wysłać kolejną wiadomość? Tak. Co tutaj mamy? Tu możemy zejść na dół. Gotuj. Ach, bo tu możemy gotować. Okej. Ale i tak wydaje mi się, wiecie, że tutaj jest mało takich... Mimo wszystko, gdybym ja tworzyła taki dodatek, to jeszcze bym jakieś takie dodatkowe obiekty czarowne robiła. <laughs> Takie, że prawdziwy sim, w domyśle człowiek, chciałby po prostu być tym czarodziejem. Tak bardzo by mu zależało, bo tak. Okej, to może przejdziemy się tam do tych sklepów, zobaczymy, co tam możemy sobie kupić, nie? To byłoby fajne. Ale świetnie, zobaczcie ten most, jak on tutaj lewituje. Chodź, chodź. Chodź Emma, chodź skarbie. Pójdziemy zobaczyć, co tam jest po drugiej stronie mostu. Czy nie ma tu nigdzie toalety, bo bardzo, bardzo byśmy musiały skorzystać. Czy nie ma tu jakichś drzwi? Kupuj księgi i chowańce. Chodź zobaczyć, co tu w ogóle pani ma. Kupuj kryształy i miotły. A macie tu toaletę? <laughs> Tu? O, eliksiry. O, w trójce by nam się przydało, tak żeby było więcej eliksirów. Księga chłodku, księga młodości. O, jak to jest wspaniały świat. Zupełnie go nie znam, kompletnie go nie znam. Ciekawe, bardzo ciekawe. A tu? Tutaj nie ma nic. I gorzej, bo nie możemy nawet tu nigdzie wejść. Dobrze, to chyba pójdziemy na tą główną parcelę. Do centrum, bo tam chyba jest toaleta. Oby. Oby. Ojeju, słuchajcie, znalazłam toaletę, ale Emma nie zdążyła, biedna, tu dojść. Nasze dzieci się tutaj już zaangażowały. I nie ma tu pewnie żadnego prysznica, nie? O, jak mi przykro, kochanie. O, jest prysznic. Chodź, kochanie, chodź, weź sobie prysznic, myszko. Biedna nasza Emma. Biedactwo. Jest też głodna, a nikt nie chce tu nic ugotować. To może my ugotujemy, co? Może ona coś ugotuje. Grace.
Dobra, wiesz co, Grace, tobie to nic nie wychodzi z tego czarowania, coś mi się wydaje. <laughs> A może ona nad nim takie czary mary odprawia? A on uśmiechnięty, niewzruszony. A, pójdę sobie. Coś ci nie wychodzą te czary na mnie. O, a jednak. Uuu, patrzcie, akcja się zacieśnia. Fru. Pokochasz mnie, czy mnie nie pokochasz? Nie chcę cię pokochać, ale masz mnie pokochać w tej chwili. O ja! <laughs> Bardzo mi zależało na tym, żebyś mnie pokochał. Patrzcie, Emma. Bieda. Emma, skarbie. Ojeju, gdzie ja cię wysłałam? Ty byłaś w Hell. W Hell Kitchen, czy gdzie? Jakie biedne moje stworzonko. A nic, no wykąpiesz się, zaraz będzie lepiej, skarbie. <laughs> Biedna ona. Umyj sobie główkę, tak, włoski, te sprawy. Nie wzięłam ci suchego szamponu, nie? To miała być taka miła wyprawa, taka cudna wycieczka, a tu kurczę, nam to w ogóle nie wyszło. Gdzie są te nasze dzieciaki? Chodźcie tutaj, usiądźcie sobie. A nie, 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 ty pójdziesz też skorzystać, ale tutaj chyba też była toaleta, wiesz? Więc jak tylko mama załatwi tam te swoje wszystkie potrzeby higieniczne, to co byś ty mogła ugotować? Chili, makaron z serem, zupa rybna, cioppino. Wiesz co, kochanie? Weź ugotuj może te chili, ale nie wiem, czy to nie będzie za ostre, chociaż to jest pomidor, cebula. Dobra, weź ten makaron z serem popełnij, skarbie. <laughs> Ale ja wam zrobiłam wycieczkę, dzieci moje. Nie wiem, synku, czy ci to będzie smakować. Mamusia się bardzo starała i jakoś jest wspaniała. Aha, bo ty poszłaś do góry, do toalety. No nie wiem, czy moje dzieci są zadowolone z tej wycieczki. Powiedziałabym po minach tak średnio na jeża, nie? <laughs> To wam zrobiłam urodzinową niespodziankę. Lepiej było was do dżungli zabrać, nie? Albo gdzieś pod namioty. No to leć, kochana. Leć, bo znowu zrobisz siku. A ten tutaj czaruje, o ja.
Doob. Wibney Ufa.
Ale on nie czaruje, mam nadzieję, na naszą córeczkę, nie? Tu jest, wam powiem, tak trochę niebezpiecznie.
A my tu teraz będziemy wracać do domu, do tych pieluch, do tych dzieci wiecznie. Chodź tu, Emma. Aha, chciałaś rączki umyć, dobra. No nic, będziemy wracać w takim razie do domu, no już trudno. Trudno, no wycieczka była taka sobie, nie przemyślałam ją do końca. No ale zjadliście dobry makaron z serem. Emma miała przygodę życia <laughs> z pęcherzem. Wracamy do domu, wracamy. No i żeby nie było, nie oczywiście od razu musiały się wydzierać nasze nubu. <laughs> Tak, nasz syn poszedł do góry, chociaż prosiłam go, żeby usiadł przy siostrzyczce. Nasza Paxi niestety, ale postanowiła, że nie będzie się jednak przebierać, tak jak o to, o co ją prosiłam, tylko jednak będzie to robiła w płaszczu. Jest godzina 3. O, jednak przyszedłeś, Kubuś. No to się cieszę, kochany, że coś tam zaskoczyło jednak. <laughs> No, ty, Emusia, co, poszłaś już spać? Naprawdę? No patrzcie, to jest normalnie szybka matka roku. Tak, ale jest zmęczona i miała dzisiaj takie przygody, biedna ona. No nie zdążyłyśmy zaglądać jeszcze do tego domku ojca przyszłego, ojca naszych dzieci, które niedługo się urodzą, lub dziecka. Mam nadzieję, że dzieci, bo spokojnie trojaczki się mogą urodzić. No ale wiecie, to nigdy nie wiadomo. Emma jest teraz, kochani, w trzecim trymestrze, więc bardzo możliwe, że w przyszłym odcinku już będzie poród, bo ten odcinek już, kochani, kończę taki trochę niefortunny, zlamiony. No ale wiecie co, wy, kochani moi <laughs> widowni, cała moja widownia, wy subskrybenci moi kochani, wy dobrze wiecie, nie, że co jak wcale lamić, to ja potrafię. No, nie chciałam, chciałam jak najlepiej oczywiście dla naszej Emmy, ale chciałam najlepiej, a wyszło jak zawsze. Będę się z wami żegnać, kochani. Mam nadzieję, że mimo wszystko zostawicie tego kciuka w górę. No proszę, no proszę, ja bardzo, bardzo serdecznie, kochani, was pozdrawiam. Życzę wam udanego weekendu. Sul, sul, odrobina pieprzu i pa, pa! One more ticket. O, jakaś reklama dinozaurów.